Tego rodzaju kongres służy temu, żebyśmy mogli rozwijać jak najbardziej gospodarkę wodną, gospodarkę wodno-ściekową, prawda? Czyli te wszystkie istotne elementy i ten łańcuch jest połączony, to znaczy są przedsiębiorstwa takie jak Wodociągi Warszawskie, Krakowskie, na którego terenie tu pięknym jesteśmy, ale mnóstwo przedsiębiorstw i one dają też pracę wszystkim tym, którzy tu dzisiaj są. Bo ludzie są zainteresowani z poszczególnych firm, tak? Spotykam tutaj znane osoby, nie będę wymieniała nazw, ale na pewno są zainteresowane, czy wodociągi będą miały inwestycje, czy będą ogłaszać przetargi, czy będzie można wykonać jakieś prace. Też z drugiej strony wykonawcy chcą nam pokazać swoje nowoczesne technologie, chcą nas zainteresować czymś ciekawym, co możemy wdrożyć, co możemy zmodernizować w naszych systemach, czy dotyczących wody, czy ścieków. Także uważam, że ta synergia jest, ona jest konieczna, potrzebna w tych czasach. Chodzi o to, żeby to był dyskurs bardzo taki merytoryczny, prawda, żebyśmy mogli naprawdę coś z tego wynosić, a potem implementować. Więc ja bardzo doceniam tego rodzaju konferencje, kongresy i myślę, że to nie ostatni, mam nadzieję, że w następnym też będę mogła wziąć udział.